Widzowie, słuchajcie, właśnie dzisiaj wyszła nowa piosenka Wojana i Ptysia pod tytułem Plecak. No i kilka dni temu, patrzcie, reagowaliśmy sobie na trailer piosenki, a dzisiaj zareagujemy sobie na jej całość, więc mam nadzieję, że fajnie wyszła, więc no dobra, lecimy, ale pamiętajcie o łapce i subiku. Dobra, więc hop. Okej, Wojanowice całe, o, i domek Ptysia. O, i sam Ptysio, Ptycho nawet.
Kocham te zachody słońca, kiedy
A, wow, jaki ładny zachód słońca, patrzcie na to.
horyzont jest żółty. Wykopałem trochę złota
Jezu, ile on ma złota? Ptyś chyba kocha złoto, tak samo jak ja. A, a, i tak jeszcze tylko na szybko wam powiem, że moja piosenka Żółte zostanie chyba jeszcze trochę przełożona, ponieważ mój laptop jest w naprawie, a wiecie, bez tego ciężko mi będzie nagrać, więc no, zobaczymy, jak się da. Dobra, lecimy dalej.
i to nam wystarczy, to dla moich kumpli.
A no tak, przecież dla całych Wojanowic, no tak, dobra.
Potrzebny jest tobie wynalazek, no to coś wymyślę, jesteś moim bratem. Komputery, auta.
O, czekaj, czekaj.
Kocham te zachody słońca, kiedy horyzont to nam wystarczy, to dla moich kumpli.
No.
Potrzebny jest tobie wynalazek, no to coś wymyślę,
No tak, bo Ptyś to kocha robić wynalazki, ale nie po to się zatrzymałem.
jesteś moim bratem.
Ty, zobaczcie, on tu ma komputery, auto, o i jeszcze to jest chyba auto Wojana, bo jest napisane dla Wojana.
Komputery, auta i kamery.
O, i kamery też są tutaj, więc fajnie.
Nubek nie dowierza, że ja to potrafię. Jeśli czegoś ci
No bo sam bym nie wiem, czy dowierzył.
brakuje, to się tym zajmuję, po to przecież noszę
Aha, no tak, bo przecież Ptyś nosi plecak, w którym chyba wszystko, co się da mieć. Dobra.
plecak. Jeśli otaczają cię potwory, no to trzymaj koksa, to nie czas umierać.
A tak, bo ty masz tam pewnie wszystko, a najwięcej to chyba masz tam złotych jabłek. Dobra, lecimy.
Pokaż mi drugiego jak ja, w takim młodym wieku inżyniera.
Oj, co?
Robię w takim młodym
Oj, ej, chwila.
umierać. Pokaż mi drugiego jak
A ty, zobaczcie, Ptyś normalnie jest budowniczym. Nie, bo nie wytrzymam.
ja, w
Ej, i postawię swoją głowę na, na szczycie jego.
takim młodym wieku inżyniera. Robię to dla moich ludzi, których kocham, a
No tak, bo już są całe Wojanowice oprócz niego. Dobra, lecimy.
nie po to, żeby zdobyć medal.
O, i teraz le- refren.
Plecak, zawsze na plecach mam go.
To prawda, bo nie wyobrażam sobie dnia, w którym Ptyś by nie nosił plecaka.
Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako dziecko.
Czekaj, czekaj. Czyli Ptyś nosi od dziecka ten plecak? Na to wychodzi. O, i zobaczcie, ile ma zdjątek tutaj w ogóle.
Tak, plecak, mapa i koks.
A no tak, bo nie ma rzeczy, której Ptyś nie ma w tym plecaku.
Mi wskazuje drogę, odnajdziemy nowy ląd.
On to, no tak, bo kto wie.
Ja i mój plecak na plecach mam go. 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 Plecak na plecach mam go.
I patrzcie, tu w ogóle wszyscy sobie tańczą, wszyscy Wojanowiczanie.
Plecak na plecach mam go.
O, o, i patrzcie, jaki widok całego Wojanowic. Dobra, ty, patrzcie. Nasz, chciałbym sobie screena zrobić, ale nie mogę, bo nie wiem, jak się robi screeny na telefonie. Okej.
Nic mi już nie jest potrzebne.
Okay. Teraz Wojan śpiewa.
Gdy jestem w potrzebie, to mam brata z plecakiem, co wyciągnie z niego coś więcej niż kilo, coś więcej niż
Wow, ile ryb tutaj się... Tutaj jest. Dobra.
diaks. Palę pochodnie, by zobaczyć świat. Jak zgaśnie, to nic się nie martw. W plecaku jest węgiel,
No tak, bo z węgla się przecież pochodnie ro robi, nie?
patyków i enchant. Mamy co chcesz, dosłownie wszystko.
Ty, domek Wojana.
Broń na stwory, super
Wow, ile rzeczy.
towarzystwo. Duże domy, już nie patrzę w
A ty, i cały domek Wojana. A no czekaj, czekaj. A czemu tutaj sklep Wojana obok tego jest cały w dircie? Hmm, nie wiem. O, i tutaj jest też mnóstwo dirta. Tego chyba tak nie było, co? Hmm.
przyszłość. W moim świecie jestem celebrytą.
Ty, czekaj, a co to za ludek? Bo ja go nie znam. Tutaj są Steve i Alex, tutaj Wojanowiczanie, ale tego nie znam, chociaż kojarzę skądś, ale nie wiem, kto to jest. Dobra, lecimy dalej.
Ty się ze mną, jak idziemy
O, i teraz to z traileru, co było.
teren. Mamy tyle rzeczy, nic nam nie zabierzesz. Tylko plecak, jak wchodzimy w nether. Moje miasto świeci na serwerze. Plecak, zawsze na plecach mam go. Wystarczy tylko mi plecak i mogę uciekać stąd. Już jako dzieciak.
No, prawda.
Plecak, mapa i koks. Kompas mi wskazuje drogę, odnajdziemy nowy ląd. Ja i mój plecak na plecach mam go. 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 Plecak na plecach mam go.
Okej.
Plecak na plecach mam go.
No i znowu to całe Wojanowice. O, Ptyś płynie! Hmm. Dobra. Ej, tutaj jakieś żółte bloki po nim? Chyba. O, i teraz leci do wklada piosenka. A czekaj, czekaj, czekaj. Co to jest? Jakaś Ptysiolandia? Hmm, coś takiego chyba, bo... Ci co, oglądałem wczorajszy odcinek Wojana, na którym było pytanie, czy Ptyś ma Ptysiolandię, to odpowiedź była poprawna tak. A ty... Co? Czyli może ta piosenka ma ukryty sekret Ptysia, możliwe. Hmm.
Nie no, fajna była piosenka, normalnie bardzo dobra, chyba nigdy w życiu takiej dobrej nie słuchałem. O, już kilka osób zrobiło w niej remix. Dobra, ale co, na dzisiaj to tyle. Pamiętaj, że moja nowa piosenka Żółte już niedługo. Dobra. Więc wyczekujcie, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć.